Witam dużych i małych czytelników świata nauki i fantazji. Pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Anna Bal i jestem pracownikiem wypożyczalni dla dzieci. Podczas dzisiejszego spotkania przeczytam Wam wiersze mojego autorstwa z tomiku pod tytułem W warzywniku. Jest ze mną jeszcze moja przyjaciółka, gąsieniczka Ola, która uwielbia podgryzać młode listki warzywne. Zatem zaczynamy. W warzywniku ziemniak. Mówią o mnie, że jestem królem. Z każdym warzywem stworzę duet. Świetnie smakuje ugotowany, w zupie, sałatce czy też pieczony. Zobaczcie, tak wygląda pan ziemniak. Kolejne warzywo to pomidor. Mam ochotę na pomidora. Lecz czy teraz na pomidory jest pora? Nie wiem, zapytam mamy. Czy zimą pomidory jadamy? Rzodkiewka. Mówią o mnie panienka trójkolorowa. Na wierzchu czerwona, w środku biało-różowa. Ostra w smaku, wyszukana, lecz przez wszystkich bardzo lubiana. Spójrzcie na pana pomidora i panią rzodkiewkę. Szczypiorek. Jestem kuzynem cebuli. I podobnie jak kuzynkę, też nikt mnie nie chce przytulić, bo wszyscy myślą, że tak jak ona, jestem ostry, zgryźliwy i bardzo płaczliwy. Seler. Co można zrobić z selera? Pytała się pani w szkole. Dzieciaki na to, my wiemy, można go zjeść w rosole. Spójrzcie na pana selera i pana szczypiorka. Marchewka. Marcheweczka jak wstążeczka natką swoją kiwa, ogłaszając wszem i wobec, jaka jest szczęśliwa. Groszek. Jestem groszek, zielony groszek, jedzcie mnie chętnie, bardzo was proszę, bo kto będzie groszek jadł, wyrośnie z niego chwat. Pani marchewka i pan groszek tak się prezentują. I pytanie dla was, zastanówcie się, dlaczego marchewka jest taka szczęśliwa, że ją zjada.
Ogórek. Ogórek ma kolor zielony. Jest świeży albo kiszony. Może być również w octowej zalewie. Którego spróbować? Nie wiem. Burak. Pan Buraczek raz w niedzielę chciał się wybrać na spacerek. Lecz nie zdążył, bo kucharka wrzuciła buraczka do garnka. Jak myślicie? I co się wtedy stało z buraczkiem? Powstała pyszna zupka buraczana. Kapusta. O, kapusta, włoska pani, falban z liści mnóstwo na niej. Lecz falbany te się zjada, prawda to jest, nie przesada. Por. Zacny panie porze, co pan robi o tak późnej porze? I to nie na swojej grządce. Kłaniam się poziomce. Spójrzcie na pana Pora i panią Kapustę. Ostatnie warzywko to pietruszka. Zaś pietruszka strasznie blada, z tęsknoty usycha. Chce za męża kalafiora, lecz on do brukselki wzdycha. Zobaczcie, jak wychudła biedna pani pietruszka. Pamiętajcie, bardzo ważne jest, żeby jeść dużo warzyw, gdyż one zawierają mnóstwo witamin, które wpływają bardzo dobrze na naszą odporność i na nasze zdrowie. Do zobaczenia następnym razem.